Witajcie, z tej strony Krwawic, a to jest odcinek informacyjny na temat gry H jeden Z jeden. Będzie on opisany w punktach, do których będziecie mieli dostęp w opisie, dla osób niecierpliwych. Pierwszą kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest data premiery we wczesnym dostępie, która odbędzie się piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Będzie ją można kupić na platformie Steam. Drugą kwestią jest cena. Mianowicie dostęp do gry we wczesnym dostępie będzie kosztował dwadzieścia dolarów. Kolejną ważną informacją dla osób niezorientowanych jest informacja, czym w ogóle jest gra H jeden Z jeden. H jeden Z jeden jest sandboxem survival umiejscowionym w świecie zombie. Będziemy mieli do dyspozycji otwarty świat i czym tak naprawdę charakteryzuje się ta gra, czym ona odróżnia ją od innych tego typu, e, gier, czyli pokroju DayZ, WarZ, A K Infestation. E, będzie oczywiście crafting, będą pojazdy, możliwość budowania i w tym momencie mamy większą możliwość ingerencji w otoczenie niż, niż w wymienionych wyżej produkcjach. Jak na przykład możliwość palenia budynków, palenia zombie. E, ś-, w momencie, kiedy ścinamy drzewa, te drzewa obalają się, czyli mamy większy wpływ, możemy też coś zbudować, co nie było możliwe w podstawowych modyfikacjach do, e, DayZ, a bardzo pokazane w nikłej części w WarZ, gdzie stawialiśmy tylko na przykład mury. E, s-, gra jest osadzona w czasach rzeczywistych, czyli tak naprawdę nie jesteśmy tutaj ani w przyszłości, ani w przeszłości. Mamy dostępny ekwipunek, e, na zasadzie broni, e, pojazdów i tego typu rzeczy, które mamy w normalnym świecie. E, na przykład broń palna. Czwartym ważnym punktem jest model płatnościowy. Gra będzie oparta na modelu free to play w momencie wypuszczenia jej już z bety. E, problem jest taki, że jak wszyscy dobrze wiemy, model free to play jest tylko z nazwy. Zazwyczaj kończy się na tym, że gra jest pay to win. E, tutaj jest różnicą, jak bardzo będzie zbilansowana ta rozgrywka pomiędzy graczami, którzy coś zapłacą, a graczami, którzy nie zapłacą ani złotówki. Jeżeli będzie to rozwiązane na zasadzie, e, znanego nam Lola, to ja nie mam nic, e, przeciwko. Wiadomo, twórcy muszą jakoś zarobić na produkcji, którą wydają. Mm, z tego co wiemy i możemy tylko domniemać, że twórcy będą trzymali się tego, co powiedzieli, będzie możliwość kupienia właśnie tego typu strojów, czyli kupujemy sobie ubiór, czapkę, czapeczkę, nieważne co, coś co nie wpływa nam, e, jakby na rozgrywkę i nie daje nam przewagi nad innymi.
Kolejną ważną rzeczą, którą zapowiedzieli już twórcy, jest to, że w momencie, kiedy ktoś nas zabije, tego przedmiotu nie tracimy. Czyli kupując go, nie robimy tak naprawdę prezentu komuś, kto tej rzeczy nie kupił. Bo jak wiemy, ekwipunek tracimy. Tak przynajmniej jest w dotychczas takich grach survival, w które graliśmy. Jak będzie naprawdę? Dowiemy się dopiero po premierze przynajmniej wczesnego dostępu Early Access. Piąty punkt zostawiłem na zasadzie kwestii, które moglibyście zapytać. Dla osób, które nie posiadają konta bankowego, ważna będzie kwestia, czy grę będzie można zakupić w inny sposób niż za pomocą karty kredytowej bądź przelewu. Będzie można z uwagi na to, że gra w formie Early Access dostępna jest na platformie Steam, a możemy tam doładować swój portfel poprzez PaySafe Kartę. Kolejną kwestią jest, na jakim silniku jest oparta gra. Gra jest oparta na tym samym silniku co PlanetSide dwa, czyli Forge Lite. Ile osób tak naprawdę będzie mógł pomieścić serwer? Osoby z Was, które grały w PlanetSide dwa, wiedzą, że ten silnik jest w stanie utrzymać bardzo dużą ilość osób na jednym serwerze. Twórcy jednak zapowiedzieli, że będą chcieli to zbilansować pomiędzy faktycznym światem zombie, gdzie jednak mamy tą apokalipsę i nie trafiamy na żołnierza co pięć minut. Inne platformy niż P C. Em, jako że właścicielem firmy, która robi tą grę, jest Sony, gra ukaże się również na PlayStation cztery, mm, lecz na pewno nie będzie to w tym momencie i nie w fazie Early Access. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe samej gry, nie są one jeszcze do końca znane. Prawdopodobnie będą podobne do tych z PlanetSide dwa, mogą być nieco wyższe z uwagi na to, że gra jest we wczesnym dostępie i nie jest jeszcze tak dobrze zoptymalizowana. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, e, na które nie odpowiedziałem sam sobie, e, zadajcie je w komentarzach. Kolejny punkt szósty to kwestia samego kanału. Tak, zamierzam kupić, e, grę we wczesnym dostępie i zamierzam nagrywać serię. Równie spontaniczną, jak było to w przypadku WarZ. Ukażą się również live'y, ponieważ jak wiecie, mój internet, bądź nie wiecie, <laughs> mój internet jest już do tego zdolny. E, także mam nadzieję, że spędzimy, e, przerażające i zabawne godziny nad H jeden Z jeden. Do wszystkich informacji dotyczących kanału znajdziecie linki w opisie, e, i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.